Cześć, dzisiaj recenzja najnowszego filmu jednego z ciekawszych reżyserów, autora takich filmów jak Gary, Słoń czy Buntownik z wyboru. Mowa oczywiście o personie zwanej Gus Van Sant. Ci z was, którzy znają jego filmy, wiedzą, że najczęściej ociekają filozofią ukazaną poprzez podróż czy dialogi. I nie inaczej jest tym razem. Amerykański fizyk znajduje się na lotnisku. Nie ma bagażu, samochód z kluczykami w środku zostaje na parkingu, a on sam kupuje bilet w jedną stronę do Tokio. Jego kroki kierują się do Aokigahara, czyli osławionego ostatnimi czasy, przynajmniej w popkulturze, lasu samobójców.
So I have another showing tomorrow. How about a quick lunch and I could pick up something on the way over?
Tomorrow I'm pretty busy.
You don't care. Your mind's always somewhere else.
Arthur Brennan, bo tak zwie się nasz bohater, jest zdecydowany, by odebrać sobie życie. Zażywa niewielką dawkę leków nasennych i już ma się oddać ostatecznej kontemplacji, gdy dostrzega zataczającego się Japończyka, zbrukanego we własnej krwi. Postanawia mu pomóc i tym samym rozpocząć wspólną wędrówkę.
What about you, Arthur?
My article?
Yeah.
It's a fantastic article. Have you read it, Joan? No.
She doesn't read my work.
Well, you think it's right that your wife does all the heavy lifting so you can pretend to be an intellectual?
Takumi Nakamura, jak to się kolokwialnie mówi, dał dupy w swojej pracy, stracił ją i postanowił pochlastać sobie żyły. Nieudana próba samobójcza dała w efekcie skutek odwrotny od zamierzonego. Japończyk chce jednak żyć i od dwóch dni stara się wydostać z przerażającego lasu. Pomoże mu w tym oczywiście Arthur.
I'm a scientist. God is more our creation than we are his.
If God is not waiting for you on the other side, who is?
Film zabiera nas w metafizyczną wędrówkę dwóch bohaterów, dwóch niedoszłych samobójców, którymi kierują inne cele, ale którzy koniec końców znajdują podobny mianownik, jakim jest życie i wybaczenie sobie swoich win. Wszystko to brzmi pięknie i cudownie, niestety w formie filmowej takowe nie jest.
Why can't you just be happy for me?
Because I'm too busy feeling bad for myself.
The M R I detected a small mass.
How risky is the surgery?
It's a highly invasive procedure.
Pomieszanie gatunków dramatu, filmu psychologicznego, metafizycznego, momentami survivalowego czy czasami wręcz horroru to konkretny i odważny miszmasz, który mógł wypalić, ale zawiodło to co najważniejsze, czyli scenariusz. Dialogi mimo pozornej głębi są bardzo płytkie, a frazesy i konkluzje z nich wynikające to straszliwe banały. W niektórych momentach człowiek aż uśmiechnie się sam do siebie, bo ma wrażenie, że słucha dorosłych, którzy rozmawiają i odkrywają prawdy życiowe niczym dziesięciolatkowie.
I want to die, Arthur. In some cold, empty room surrounded by people who are only there because it's their job to be.
Generalnie, kiedy film nie funduje nam tych wszystkich rozterek duszy i serca, to obraz ogląda się najlepiej. Właściwie wolałbym obejrzeć kino o przetrwaniu dwóch kolesi w strasznym lesie, niż pseudopsychologiczną niby podróż dwóch płaczków, z czego Arthur to naprawdę mocne emo.
It's always that moment, you know? Life-changing moment.
We can go back there whenever you want to.
Promise me.
I promise.
W rolach głównych Matthew McConaughey oraz Ken Watanabe. Obaj panowie grają ładnie, poprawnie i generalnie nie można nic zarzucić, chociaż widać, że Matthew robi wszystko, byle tylko prawdziwie oddać emocje smutnego i załamanego życiowego przegrywa. Końcówka filmu, której spoilerować nie będę, ale której możecie się domyślać, to oczywiście kliszka i wisienka na torcie tej straszliwej wydmuszki. Jeżeli będziecie mieć okazję obejrzeć The Sea of Trees, możecie sobie z przyjemnością podarować. Ode mnie cztery gwiazdki, bo przynajmniej ujęcia w lesie były ładne. Dobre i to. Łapka w górę albo w dół, co kto lubi, zostawcie suba na kanale, zlukajcie naszą aplikację na urządzenia mobilne i oczywiście obczajcie inne nasze produkcje, na przykład Zajegranie, gdzie zobaczycie recenzję najnowszych kinowych hitów, tyle że tych mniej ambitnych, ale klikalnych. Papsy.